Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ostatnie dwa kabelki od Piotra Ostrego w korowaniu. Muszę to uwiecznić. O, tylko tu trzeba ustawić, o, aparat. No i nie chcę współpracować. Cały czas szło dobrze, a teraz jak widać po ostatnich wydarzeniach już rękawiczka jest. Bo mi za bardzo pociągnęło i o. Hop. O. Jest trochę tych plasticzków. Strasznie twarde były. O. Tego też tu rozdziabiemy. O. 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 Zaraz zważymy. Ładne pudełko. O. Jest trochę tego towaru. I teraz powiem pewną rzecz, która się <coughs> niektórym osobom spodoba, niektórym nie spodoba, ale użyję zwrotu Flaminga. Pozdrawiam, Flaming. Bo i tu użyję drugiego zwrotu pewnej polityk, bo jemu się to kurde należy. No, sponsorem odcinka jest Piotr Ostry, wszechmocnie uzdolniony. Szczególnie uzdolniony do mikołajowych prezentów. O! I teraz sobie zważymy. Najpierw zważymy puste pudełko. O, pudełków to u mnie dostatek. O. Żona koło siebie ma sklep ze śledziami i mi przynosi. Hop! 100 gram równe.
Oj, trzeba wytarować zaraz. 0, tara, minus 105 nawet. O, 670 gram. Dziękuję, Piotrze. O. A teraz jeszcze druga sprawa. O. Ostatnio rozbierałem alternator. Zawsze te końcówki były z aluminium, a tu o, czyściutka miedź. I to nawet sporo waży. Jakaś bogata sztuka. No. I teraz tak. Następnym działaniem jest silnik. Pójdę sobie zjem śniadanko i tego. A jeszcze chcę taką <laughs> jedną rzecz powiedzieć. Mam dwóch wiernych widzów. Pozdrawiam tych dwóch wiernych widzów. Obawiam się, że dzisiaj będzie szybciej jak zwykle, bo zawsze pod każdym filmem mam dwie łapki w dół. Strasznie mnie nie lubią, ale oglądają. Ja jak kogoś nie lubię, to go nie oglądam po prostu i tyle. No. Zaraz się zaczną komentarze pewnie. Ja wiem kto. Inni się domyślą. W każdym razie, człowieku, jak mnie to i tak nie zaszkodzi, a jak nie chcesz, to nie oglądaj. Po co człowiekowi humor psujesz? No. Pozdrawiam na tym krótkim filmiku i jeszcze dzisiaj wpadnie rozbiórka kosiarki. Pozdrawiam wszystkich.